A, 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 psik! A, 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 psik!
Ubu, kochany, a co to za kichanie?
O, cześć, Polu. A, tak sobie kicham ze szczęścia.
Kichasz ze szczęścia?
Tak, byłem dzisiaj w parku. Bardzo byłem szczęśliwy, bo widziałem śliczne czerwone kwiatki. Powąchałem je i... A, psik! Zacząłem kichać. No to chyba ze szczęścia.
Dzieciaki, czy Ubu kicha ze szczęścia?
Hmm?
Mam nadzieję, że nie jesteś chory, kochanie. Czy mogę zobaczyć twoje gardło? A, a, a. O, coś mówisz, tak? Tak? Słucham. O.
Polu, nie można za bardzo mówić, kiedy ktoś patrzy ci do gardła. Hej!
A, ups, przepraszam.
Chciałem ci powiedzieć, że powtarzam, nie jestem chory.
Tak? Dobrze. I kichasz ze szczęścia.
Tak.
Wszystko rozumiem.
<laughs> Aż mi się futerko jeży. <laughs>
Z tego kichania ze szczęścia.
Aha.
To jest bardzo ciekawe. Jeszcze chyba nigdy nie kichałam ze szczęścia. I wiesz co?
Hmm.
Tak sobie myślę, że ty możesz kichać przez pyłek kwiatów.
Pyłek kwiatów? Co to za czarodziejski pyłek?
Ten pyłek nie jest do końca czarodziejski. Czasami tak jest, że ludzie i kosmici powąchają piękny kwiat i robią <gasps> a psik!
Aha. O nie, czyli kwiaty wcale nie są takie miłe. Sprawiają, że ludzie e, i kosmici kichają.
To tylko niektórzy ludzie i bardzo niektórzy kosmici.
Aha.
Bo wiesz, Ubu, z tymi roślinami tak jest, że wiele z nich kwitnie i pyli. Nie kurzy, pyli.
Aha. E, aha. E, a czy ja też zakwitnę?
Dzieciaki, czy, czy Ubu zakwitnie? Czy ludzie i kosmici i zwierzęta kwitną?
Bo nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Nie, Ubu, tylko rośliny kwitną i tak naprawdę nie wszystkie.
A, rośliny! Nowe słowo, nowe słowo!
Czyli wiemy, o czym dzisiaj nauczymy Ubu.
Uhu!
Nauczymy Cię o roślinach.
Świetnie! Koniecznie! Opowiedz mi, Polu, jakie są rośliny na ziemi?
Ubu, rośliny pokrywają całą naszą planetę. Dlatego czasami mówimy, że Ziemia to zielona planeta, bo większość roślin jest zielona.
Aha, ja... A ja słyszałem, że jest niebieska i ta wersja mi się bardziej podoba. <laughs> A powiedz mi, Polu, a jakie są rośliny w naszym zakątku ziemi?
U nas w Polsce mamy cztery pory roku i dzięki temu rośliny przechodzą przez różne fazy. Na przykład śpią sobie zimą,
Mhm.
Już się bawiliśmy w taką zabawę.
Tak, a później na wiosnę kwitną i jest bardzo pięknie przez całe lato.
<laughs>
I jesienią roślinki układają się znowu w zimowy sen.
Aha.
Tak to wygląda u nas. U nas mamy przede wszystkim dużo, dużo, dużo pięknych lasów, czyli ogromnych drzew, bo wiesz, że drzewa też są roślinami?
Ojej, aż trudno w to uwierzyć. Czyli rośliny są duże i małe.
Dokładnie, i mają różne gatunki i na różnych miejscach na ziemi wyglądają inaczej.
Mm. Hmm, a jak wygląda taka na przykład dżungla?
Dżungla jest niesamowita i rośliny, które tam rosną, są praktycznie przez cały rok zielone.
O!
Wyobrażasz sobie jedno wielkie lato, ale dzięki temu, że pada tam dużo, dużo, dużo deszczu, jest bardzo ciepło, wszystkie roślinki rosną ogromne i rosną bardzo szybko.
O!
W dżungli na przykład są długie liany i są też palmy bananowe.
O! Bananowe? Z tymi samymi bananami, co je można kupić w sklepie?
Dokładnie, ale Ubu, ty wiesz, że banany nie rosną w sklepie?
A, tylko na tych palmach, tak?
Tak, dokładnie.
Aha, czyli banany też tak podróżują jak ja. Rakietą. <laughs>
<laughs> Może nie rakietą, ale myślę, że na pewno samolotem.
A, no to pięknie. W takim razie rośliny, jeśli dobrze rozumiem, dostarczają nam pożywienia.
Dokładnie, to jest bardzo mądra uwaga, Ubu. Jemy bardzo dużo roślin, chociaż nie wszystkie, bo niektóre rośliny mogą być trujące.
Mhm. O nie, czyli znowu trzeba uważać.
Dokładnie, zazwyczaj jemy te rośliny, które uprawiamy w ogrodach, na farmie, na plantacjach. Na przykład um, warzywa u nas w Polsce.
Mhm.
Pomidory, ziemniaki, ogórki i dużo owoców takich jak jagody, truskawki, maliny, mm, same pyszności.
Mm.
I te rośliny zjadamy.
Ja chyba teraz przerzucę się na maliny, jagody i oczywiście kwiatki z parku. Myślę, że są pyszne.
Dzieci, czy to jest dobry pomysł, żeby Ubu jadł kwiatki z parku?
No nie.
Myślę, że nie, Ubu, ale masz trochę racji. Niektóre rośliny, których my nie zjadamy, mogą być pożywieniem dla innych zwierząt.
O, na przykład co?
Na przykład pomyśl sobie taka trawa. Ja bym nie zjadła trawy z parku.
A, no ja chyba też nie. <laughs>
Ale na łąkach i w lasach są zwierzęta, które uwielbiają trawę. Na przykład taka sarenka.
Albo nawet na farmie taka krówka.
Ojej, chyba musisz mi o tym zrobić kolejną lekcję. <laughs>
Zdecydowanie. I też są takie futrzane zajączki, które się zajadają zieloną trawą.
Mm, smakołyki.
Ubu, a mam do Ciebie takie pytanie.
Proszę bardzo, jestem ekspertem w dziedzinie roślin. <laughs>
<laughs> To powiedz mi, jakie rośliny mogą żyć na pustyni?
Mm, no i powiedzmy mm, pustynniaki.
Pustynniaki? Hmm.
No, tak jak na ziemi rosną ziemniaki, to może na pustyni pustynniaki.
Nie mam pojęcia, co to są za pustynniaki.
Ha, no dobra, wymyśliłem to właśnie.
A wy wie... <laughs> dzieci wiecie, co to mogą być? Pustynniaki. Ja myślałam raczej o kaktusach.
O, takich roślin to nie widziałem w całej galaktyce. Na pewno się ich nie je.
Zazwyczaj nie, ale są też gatunki kaktusów, które można zjeść.
Mm.
I wiesz, co jest ciekawe?
Wszystko jest ciekawe!
Tak, oczywiście, wszystko jest ciekawe. Ale na Ziemi mamy takie gatunki roślin, które ciężko sobie wyobrazić. Są tak niezwykłe i oryginalne, że mm, nie wyglądają nawet jak rośliny.
Ojejku, musisz mi o nich opowiedzieć troszeczkę.
Na przykład jest taka lilia wodna, która się nazywa Wiktoria Królewska.
Wow!
Ona ma tak ogromny liść położony na jeziorze, że może się w nim położyć.
Oj, troszkę przespać, tak?
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Jest też taka specjalna roślina, która się nazywa muchołówka i ona zjada muchy.
Ojejku, mm, trochę bym się bał. Ciekawe, czy mnie też by zjadła.
A myślę, że jesteś za duży, ale zawsze warto jest być ostrożnym.
W porządeczku, będę uważał na rosiczki.
I wiesz, co mnie jeszcze fascynuje?
Hmm?
Że w Ameryce są tak ogromne drzewa, jak trzy moje domy.
Ojejku, to znaczy, że jak pięć moich planet. <laughs>
Nazywają się te drzewa sekwoje olbrzymie. Wyobrażacie sobie takie duże drzewo, którego nawet nie można objąć rękoma?
Mm. Ani nie można zjeść.
<laughs> Zjeść zdecydowanie nie można. Więc tak wyglądają rośliny na ziemi.
Ojejku, bardzo mi się podobała ta lekcja. Słuchajcie, dzieciaki, subskrybujcie nas, jeśli chcecie posłuchać o kolejnych ciekawostkach związanych z naszą planetą. Z waszą planetą, chociaż już troszkę też z moją. <laughs>
Dzieciaki, a żeby było nam weselej, kliknijcie kciuki w górę i zobaczymy się w następnym odcinku.
Do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa, pa!